Naprawdę nie było, nie było nie do wykonania. W tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku przez Norwegię albo przez Szwecję Anglicy byli w stanie dokonać tutaj nawet nalotu dywanowego. Słuchajcie, na tej stacji w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku wszyscy już wiedzą o zamachu na Hitlera, wiedzą, że Mussolini jedzie do Hitlera. Słuchajcie, wystarczyło wtedy przysłać tu kilka myśliwców bombardujących. Wystarczyło, żeby to zrobili Rosjanie, żeby to zrobili Brytyjczycy albo ktokolwiek. Słuchajcie, wojna by się w tysiąc czterdziestym czwartym roku skończyła. I co jest właśnie tutaj takie niezrozumiałe? Sześć godzin po zamachu Hitler przychodzi na tą stację, wita się z Mussolini. Nie ma na nim żadnych zadrapań, tak jak już wam wcześniej tłumaczyłem. Widzieliście, jak wyglądały fragmenty, yy, fragmenty tego bunkru. Słuchajcie, to jest barak drewniany, ale obudowany betonem i cegłą. Czyli mamy do czynienia z konstrukcją yy, betonową. Nie sam barak, jak nam się wciska, że to był barak ażurowy. Słuchajcie, i przypuszczam, że w tym baraku nie przeżył nikt. Że to jest potem jeden wielki pic na wodę. No słuchajcie, jak oglądacie filmy wojenne czy cokolwiek, eksploduje bomba w pomieszczeniu, no pogadajcie z ludźmi, którzy mają do czynienia z medycyną sądową, albo książki wystarczy poczytać. Po takim wybuchu, słuchajcie, człowiek jest głuchy co najmniej dwadzieścia cztery godziny. Hitlerowi ponoć tylko popękały bębenki w uszach i lekko miał zranioną e, rękę. I to wszystko. I on o własnych siłach przychodzi na tą stację, wita się z Mussolinim i potem wydaje ten słynny rozkaz wymordowania wszystkich członków rodzin do piątego pokolenia zamachowców od Stauffenberga. Tylko że w to wszystko już jest Canaris zamieszany, w to już jest zamieszany Keitel. Słuchajcie, to już jest schyłek wojny i przy, przypuszczam, no to jest taka teoria, nawet tutaj jeden z przewodników o tym opowiada, że wszyscy ci, którzy byli wewnątrz tego bunkra, zginęli. Że momentalnie pojawia się jakiś tam sobowtór i od tego momentu mamy już do czynienia z najbardziej zakłamaną, przekręconą historią trzeciej, trzeciej, końca schyłku drugiej wojny światowej, czyli końca trzeciej Rzeszy. Hitler, słuchajcie, po zamachu, gdyby faktycznie tak się stało, od razu by to miejsce opuścił. On tu zostaje. On tu zostaje i w zasadzie nie znamy daty, kiedy on się pokazuje w Berlinie w tysiąc czterdziestym piątym roku. Czy to się dzieje z, z ofensywą rosyjską, która rusza w styczniu, tym bardziej, że Rosjanie już tutaj wszystko otaczają, ten teren Prus Wschodnich już się toczą walki, a Hitler tu jest do ostatniego momentu. Słuchajcie, i on stąd wyjeżdża pociągiem. To jest też dla mnie niezrozumiałe. Słuchajcie, Rosjanie jakby go dopadli wtedy, to jak psysukę po prostu. A on sobie spokojnie wraca do Berlina i do maja siedzi sobie w schronie w Berlinie. Także na te pytania też będziemy kiedyś może znali odpowiedź, może nie. Wejdziemy teraz tutaj, jak jest zaplecze baraki i wejdziemy do studni. Zobaczycie, jak te studzienki wyglądają dokładnie tak samo jak te, które są na Sajdaku właśnie w Riese.
Zbierajcie kleszcze. Czekaj, Maniek, niech kleszcze na nich wejdą i my na końcu.